Władca Diamenta, Polska górą.
Ale to by nic nie
Okej.
dało i tak. On miał... To by nic nie dało. Nawet jakbym wygrał, nie dałoby nic. Jakbym był pierwszy nawet, to i tak by wygrał. Nic by nie dało.
No, follow-up do Pudzianowskiego, czaję. Od początku ma układ z widzami, że bez przekleństw? Aha. On jest jak Izaki nie przeklina? To chyba Izaka nie oglądałeś przez ostatnie pół roku. Klinie w chuj.
Zasługujesz na niego, Mrożon. Zasługujesz na niego. Jest twój.
Jest mój?
No jasne. Ten diamant po prostu ci się należy.
Ta, ten diament ci się należy. Weź
<laughs> O kurwa, jaki Wiesiu.
go.
Należy mi się?
Jest twój, loczku. Weź diamenta do domu, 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 domu. Pobudka, mój mały loczku.
A, ale miałem dziwny sen. Śniło ci się, że ceny akcji spadły? Gorzej!
No dobra, musimy się zbierać. Siły zła już wiedzą o naszej wygranej Bydgoszczy nad Nitromanem. Musimy ruszyć do świętego miejsca i spotkać się z gadającym psem.
Święte miejsce? Gdzie to?
W Raciniewie. Jesteśmy na miejscu. Tu święty pan Paweł I, Jumper, pokazał nam, co znaczy odwaga i bezkompromisowość. Jest i on. Witaj, o wielki Nexenie.
Dobra mała, do budy. Witajcie, drużyno Diamenta.
Potrzebujemy wsparcia odnośnie dotarcia do Mielna.
Trudne zadanie, te tereny. Siły okrutnego zła już opanowały. Będzie ciężko się przedrzeć, będziecie potrzebować solidnego wsparcia.
Musimy dostać się do Wałęsowa, by zapalić święty ogień i wezwać youtuberów i ich społeczności do walki.
Musicie jeszcze podążać na podcasty, niedaleko jeziora Dram. Tam spotkacie się z dwoma typami i rokiem. To Maciaszek żyje? No oczywiście, że żyje. On jest kurwa niezniszczalny. Będziecie go potrzebować.
Do czego?
Do srego, się dowiesz. Weźcie zeba. To one też żyją? No jasne. Żeście je zostawili wystraszone na fitpolach i se poszli, idioci.
No dobra, no to trzeba się rozdzielić. Mądrzejsi na lewo, głupsi idą ze mną. Friz, Goluciak, idziemy na Wałęsowo. Mandziola, Gimper i Tromba <laughs> idziecie na podcast.
Głupi ze mną.
Wow, co tu się dzieje? To jezioro dram. Tyle kłótni, tyle dram. O, gościu, a to moja. Wspaniały czas. O, a tu moja. A ty, tromba, masz coś? Ja nie podałem ręki Disowi. Wow, gościu, jaki ty odważny. Jebać.
To moja.
Dziwne miejsce.
To las zapomnianych memów, za nim mieszkają memiarze. Specyficzne poczucie humoru.
Kto dokładnie?
To najczęściej ludzie bez sumienia, porzuceni przez społeczeństwo, niekochani, pełni nienawiści.
Reżyser życia?
Nie znam. Prawdziwi memiarze są tu, wyryci w tym świętym menirze. Niedocenieni.
Klocuch Bartek, Memiarz, Namachek, Czukasz, Cyborg, Trojtek, Ambient, Luxor, Peter Fox. Nie wiem. Połowy nie znam.
Halo, jest tu kto? Czego? Wynocha, influencery. Przychodzimy prosić o pomoc w walce ze złymi siłami. Mnie? Gościu, szukamy Roka. Nie żyje. Podobno żyje. No żyje, ale co to za życie w tym wieku? Zresztą próbowałem go już pochować, to wylazł. O, chłopaki! Mówiłem, znowu lezie. Remigiuszu, potrzebujemy cię. Podobno. No potrzebujecie, wy głupie chuje. Gdzie jest Wardęga? Poszedł do Wałęsowa. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Szybko, wszystko wyjaśnię na miejscu. Ruszajmy do Mielna. No to idziemy z nimi. Bartas, weź grapę. Bardzo lubię grapę, grapę.
No dobra, trzeba rozpalić święty ogień.
A co on daje?
Światło i ciepło. No kurwa, rozpalamy i w innych miastach też widzą i też rozpalają. Tak to działa. Wzywamy polskich youtuberów do walki ze złem. Zobacz to, młody.
Wow, ale to się pięknie pali.
Dobra, dawaj do Mielna.
<laughs> Łódź.
Kurwa, jakie bezbeki, matko boska. Kurwa, mogliby tam zrobić na przykład miejscowość Luszowo i tam na przykład była <laughs> Natalia. Chuj w to.
Jesteśmy. Wszyscy razem. Jedna wielka pojebana drużyna.
No, Wardęgo, chodzi o diamenta. Same wrzucanie do wody nie wystarczy. Musimy... Kto to?
To...
Spójrzcie na to! Mój Boże! TikTokerzy? Co oni mają wspólnego z diamentem?
Ich chciwość nie zna granic. Jest nawet większa od naszej.
Tam! Na wzgórza!
Są! Odpowiedzieli na wezwanie! Rodzina Komentery, Dominik Boss, Konopski, Rewo, Prostacja, Zebo, Karioner.
Karioner?
A nie, on nie.
Jeszcze przybywają!
To Rezigiusz, Maciej Dąbrowski, bracia VIP, Kaluch, Krzysztof Gonciarz.
Krzysiu, super, że będziesz walczył z nami! No nie wiem. Chyba nie mam wyrobionej na to opinii. Nie mam zdania.
Aha.
Patrzcie! Legenda przybyła!
Ja?
Cybermarian. Dobrze go mieć po naszej stronie.
Kurwa.
No i jest jeszcze Mini Mike.
Gdzie ja jestem?
Gościu, a czemu on? Trochę niski jest. Nimi już nawet rzucać nie można.
No wiem, wiem. Poprawność polityczna jest. Także tego musi być.
What the fuck? Oddawać diamenta, otworzyć nawias, jestem w szoku, zamknąć nawias, 3:00 w nocy!
Co to?
Dawid Czech? Dobijmy go! Ja to zrobię.
Uwaga, wataha! Okej, przepraszam. Uwaga, drużyna! Na TikTokerów!
Oberek! Ciu, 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 ciu. Haha! Strasznie tu dużo bezwartościowych kanałów z TikToka! Za dużo! Okej, włącz generator grapy Ice. Ja wzywam Pfizera.
No, to już chyba cały rak wybity. Teraz szybko, nad morze. Diamenta trzeba wrzucić do Bałtyku. No właśnie chodzi o to, że potrzeba zaklęcia do Boga algorytma. Remigiuszu, czy ty je znasz? No gdzie? Ja w tym wieku mam coś pamiętać? Ale jest jedna osoba, która zna się na algorytmach od dupy strony. Kto? No cześć. Szybko, nad morze. Dobra, mrożon, wrzucaj diamenta!
Ty, ty, ty!
Co to? To te traktorki i koparki.
Oddawaj diamenta!
Przecież to nawet nie jest polski kanał.
Polska góra! Polska góra!
Mrożon, wrzucaj diamenta do morza, a ty gadaj zaklęcie z dupy. Drogi panie, proszę wyrwij mnie z niedoli zapomnienia jako twórcy treści. Modlę się, abyś wspierał mnie swoją łaską. Udziel mi swoich świętych skoków statystycznych. Litościwy algorytmie, polecaj moje treści w całej sieci. Dostarcz moje treści daleko i szeroko. Pobłogosław nas wszystkich, ale konkretnie to pobłogosław mnie i moje posty. Dopomóż mój wszechmocny algorytmie. Enter. No, to chyba po frytach. Zniszczyliśmy diamenta. To koniec. To koniec. Gościu, czy to znaczy, że możemy już wracać? Możemy. Wszyscy cali i zdrowi.
Hehe, i nawet ja przeżyłem.
Dobijmy go. Ja to zrobię. Co? Nikt nie protestuje?
Do it.
No spoko, ale dwójka chyba lepsza była, nie? Taka ciekawsza.